Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku zmieniły się przepisy dotyczące między innymi czasu pracy osób niepełnosprawnych. I od tego dnia wszystkie osoby, bez względu na grupę, czy jest to znaczny stopień umiarkowany, czy lekki, mają obowiązującą normę dobową ośmiogodzinną, tygodniowo czterdziestogodzinną, natomiast jest możliwość uzyskania zaświadczenia od lekarza medycyny pracy o konieczności obniżenia tych norm w przypadku grup w umiarkowanym stopniu i znacznym. Wówczas pracodawca jest obowiązany zapewnić nam pracę po siedem godzin na dobę i trzydzieści pięć godzin na tydzień. Ustawodawca w ustawie o rehabilitacji osób niepełnosprawnych przewidział, e, dodatkową przerwę w wymiarze piętnastu minut, oprócz tej obowiązującej, e, z przepisów ogólnych Kodeksu pracy. Przerwa ta służy między innymi na jakieś ćwiczenia rehabilitacyjne, które są potrzebne takim osobom. Dla osób z umiarkowanym stopniem niepełnosprawności, a także znacznym stopniem niepełnosprawności, ustawa o rehabilitacji osób niepełnosprawnych przewiduje także dodatkowe uprawnienia, między innymi jest to dziesięć dni dodatkowego urlopu. Warunkiem nabycia prawa do urlopu, y, wypoczynkowego w wymiarze tych dziesięciu dni jest przepracowanie roku czasu z grupą. Tutaj liczony jest oczywiście łączny czas pracy, nie musi być to w ciągłości. Dodatkowym uprawnieniem także dla osób z umiarkowanym i znacznym stopniem niepełnosprawności jest zwolnienie, e, z obowiązku świadczenia pracy na czas uczestniczenia, nie wiem, w jakichś ćwiczeniach rehabilitacyjnych, które muszą się odbyć poza siedzibą pracodawcy lub też na badanie specjalistyczne u lekarzy. E, Wynagrodzenie za czas tej przerwy liczone jest na zasadach wynagrodzenia za urlop wypoczynkowy. Dodatkowym jeszcze uprawnieniem, zwolnieniem od pracy jest to dwadzieścia jeden dni w celu uczestniczenia w turnusie rehabilitacyjnym. Z tym, że tutaj trzeba rozróżnić przede wszystkim, e, uczestniczenie w, nie wiem, w sanatorium, a turnusie rehabilitacyjnym. Są to dwie różne rzeczy. Takie zwolnienie w wymiarze dwudziestu jeden dni dotyczy wyłącznie wysłania nas przez lekarza na turnus rehabilitacyjny.